Po co tu przyszedłeś?
Czego chcesz? Kim jesteś?
Rączki do góry.
Powiedziałbym do ciebie to samo.
Nie chcesz tego robić.
Ty tak samo nie chcesz tego robić.
Myślisz, że nie wiem, kim jesteś? Długo czekałem na to, aż stanę z tobą twarzą w twarz, ale mam takie przeczucia, że to wciąż nie jest osoba, której szukam.
Jestem twoim utrapieniem.
Zachowujesz się bardzo dziwnie. Wszystkie twoje działania są jawne.
Nie boisz się tutaj przyjść sam? Mógłbym cię teraz zabić.
Dlaczego mam się bać? Przebierańca w masce?
Powiedział to przebieraniec.
Który, który zakłada czyjąś maskę, bo boi się swojego prawdziwego oblicza, który boi się pokazywać twarz i podszywa się pod inną osobistość, która kiedyś była głośna.
A ty? Niby kim jesteś?
I ja nie mam czego ukrywać. Całe życie działam w ukryciu i pod nikogo się nie podszywam. Wszystko odrobiłem się samemu, a ty przyszedłeś na gotowe. Jestem nawet skłonny schować przy tobie broń. Mówiłem, że jesteś bezsilny. Wiem, kto jest pod tą maską.
Zdziwiłbyś się.
Tyle razy się już widzieliśmy i dalej się nie nauczyłeś. Nie wyciągnąłeś lekcji z tego, co ci mówię. Nie warto. Popracuj nad sobą i zacznij pokazywać swoją prawdziwą twarz. Przestań się bać siebie. Pokaż mi, kim jesteś naprawdę.
Go chyba powaliło, widzowie, co on? Wow!
Ruch, ruch, ruch!
Atakują mnie!